Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na Działdowskim Stadionie. Przed chwilą dobiegł, dobiegł końca finał Mistrzostw Powiatu Działdowskiego w trójboju lekkoatletycznym dziewcząt i chłopców. No miła niespodzianka, bo wystartowało mnóstwo szkół. Zarówno w kategorii chłopców, jak i w kategorii dziewcząt było po osiem zespołów, a więc naprawdę to rekordowa ilość. Jeżeli pamiętam dobrze, to chyba takiej ilości młodzieży jeszcze nie było na finale powiatowym. Organizatorem był Powiatowy Szkolny Związek Sportowy, a współorganizatorem, no i przeprowadził całą imprezę Miejski Ośrodek Sportu. Kilka wyników było świetnych, no naprawdę świetnych, a szczególnie zachwycił mnie wynik w rzucie piłeczką palantową prawie pięćdziesiąt metrów, dokładnie czterdzieści osiem pięćdziesiąt. Kapitalny rzut chłopca, dawno takich rzutów w klasie czwartej nie było. No i kapitalny skok Tomka Duchny, prawie cztery metry w skoku w dal, dokładnie trzy dziewięćdziesiąt osiem. Fajny poziom, duża rywalizacja, punktacja była i indywidualna, i drużynowa. Wśród, wśród chłopców zwyciężyła szkoła Zespół Placówek Oświatowych numer jeden przed czwórką, a wśród dziewcząt odwrotnie, czwórka przed jedynką. No, cztery działdowskie szkoły, wszystkie szkoły wystartowały, bardzo, bardzo jestem z tego zadowolony. Zarówno w współzawodnictwie sportowym na rok szkolny dwa dwadzieścia dwa dwa dwadzieścia trzy rywalizacja była bardzo wyrównana i do samego końca. I tak samo i tutaj na tych mistrzostwach powiatu. Już dziś zapraszam na kolejne imprezy, bo maj jest miesiącem lekkoatletycznym, jest mnóstwo imprez lekkoatletycznych. W czwartek bawimy się w czwórbój lekkoatletyczny, a więc cztery konkurencje. Oprócz tych konkurencji, co były dzisiaj, to znaczy skok w dal, rzut piłeczką palantową sześćdziesiąt metrów, dochodzi jeszcze bieg na dystansie sześćset metrów. A więc zapraszam, pogoda wytrzymała. Nie chcieliśmy z początku odwołać, ale powiedzieliśmy nie, patrzymy, patrzymy w komórkę, że od jedenastej nie pada. No i udało się. Dwie i pół godziny, impreza zakończona. Jestem bardzo zadowolony i szczęśliwy. Dziękuję Powiatowemu Szkolnemu Związkowi Sportowemu w Działdowie.